Siemanko ludzie, z tej strony M C Puchacz, a to jest kolejny odcinek, ale już nie moich przygód, tylko mojego świata, który ogólnie gram sobie tak bez nagrywania, ale postanowiłem, że wam pokażę, co ogólnie buduję. E, jak widzicie, e, za mną jest brama. To jest moja taka kryjówka, szczerze mówiąc, tak mnie coś wzięło, żeby coś takiego wybudować. Jest to jeszcze w budowie, ale mnie naszła ochota, pomyślałem, że wam pokażę. Dobra, ale tak, to jest moja kryjówka. W skrzyni, jak widzicie, mam sporo kobla. W drugiej mam jeden przycisk, trochę pochodni i też kobla i ziemi trochę. Dobra, jak widzicie, buduję metro. Metro w budowie. Schody na dół już są zrobione. Jak widzicie, elegancko, ładnie wszystko wygląda. Zejdźmy niżej. No i tutaj. Jeszcze to nie jest skończone, jeszcze to chcę ładnie tutaj zrobić, żeby to było ładne. Jeszcze trochę tych materiałów będę musiał pozbierać. Jak widzicie na mapie, jestem cały czas w lesie. I ten tunel będzie szedł aż tak daleko, aż ten las się skończy. I tam wybuduję sobie willę. Willę z basenem. E, będę musiał nazbierać trochę e, drzewek dżunglowych, żeby ładnie to wyglądało wszystko. No i jest pierwszy przycisk już, no jakby nie patrzeć. No tutaj, tu gdzie, gdzie jest ta dziura, tu będą tory, które będą prowadzić właśnie w tą stronę, a z tej strony będą prowadzić w tą stronę. No myślę, że to jest ciekawy pomysł, że wam chciałem właśnie... Oj, tutaj zabrakło pochodni. Dobra, to jeszcze z wami tą pochodnię położę. Myślę, że to jest całkiem genialny pomysł, że taką budowę wam pokażę. Co robię poza odcinkami, z, jakby to powiedzieć, e, Mm, co robię na swoim świecie, na którym gram. No. Myślę, że całkiem, całkiem myślę, że powinno was to zainteresować, co oprócz tego jeszcze robię w Minecrafcie, ale na innym, na innej mapie. No. Tutaj pochodnia. Dobra. Jeszcze zobaczymy, czy nie ma gdzieś. O właśnie, tu nie ma. Trzeba tu położyć. Tu jest wszędzie chyba ok. Tak. Jeszcze się przejdziemy, zobaczyć, czy tutaj są. Tu jest wszystko dobrze. Z tej strony raczej też wszystko jest ok. Dobra, myślę, że... O, tutaj jeszcze nie ma pochodni. Z tej i z tej. Dobra. Dobra. To myślę, że tu w tym tunelu zakończę ten mm, odcinek mm, taki typowo rekreacyjny, taki co robię, co buduję. Myślę, że takie odcinki też będą fajne. Eee, pokażę wam najciekawsze pomysły, jakie, jakie robię. Jeżeli macie jakieś, jeżeli macie jakieś pomysły, też możecie podsyłać. Eee, fajnie by było, jakbyście podsyłali w, w plikach wideo. Hmm, może jakiś z waszych pomysłów wykorzystam. No, ciekawie by było. Dobra. To tyle ode mnie. Jeszcze na zakończenie czarna woda. No. Więc trzymajcie się i do usłyszenia. Przygody będą już niebawem. Trzymajcie się. Cześć.